Wiem, że ty jesteś daleko, serce twardo bije, motywacja wciąż działa i siła się nie zmienia. Tęsknię za tobą, karmelem twojej skóry blask, naturalna piękność. W myślach twój urok zawsze jest w nas. Boję się, że miłość zgubi w wirze codzienności. Nie mogę żyć bez ciebie, uczucie tak silne. Hey. Każda z tych ex to nie była ta chwila. Ty jesteś moim wszystkim marzeniem, co trwa. I wiem, że z tobą wciąż mogę pokonać każdą przeszłość. O, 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 o. Lubię od nowa, chemioza zastała mnie bez sił. Wszystkie te substancje nie dały mi tego, co realne. Ty jesteś bezpieczną przystanią z piekła w świetle. Tak bardzo cię kochałem, niektórzy nie rozumieją mnie, niszczycie. Ostatnia iskra nadziei wciąż tli się w moim sercu. Nie mogę żyć bez ciebie, uczucie tak silne. Każda z tych ex to nie była ta chwila. Ty jesteś moim wszystkim marzeniem, co trwa. I wiem, że z tobą wciąż mogę pokonać każdą przeszłość. Ho, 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 w moich myślach noszę cię w sobie. Moja miłość jest wieczna jak ocean w ciemności. Ho, ocean w ciemności. Nie mogę żyć bez ciebie, uczucie tak silne. Każda z tych ex to nie była ta chwila. Ty jesteś moim wszystkim marzeniem, co trwa. I wiem, że z tobą wciąż mogę pokonać każdą przeszłość. W moich myślach noszę cię w sobie. Moja miłość jest wieczna jak ocean w ciemności. Ho, ho, ocean w ciemności.